Dzisiaj na temat diety po sześćdziesiątce rozmawiamy z panią magister Joanną Kalinowską, dietetyk Swissmed. Pani Asiu, jak najlepiej odżywiać się po sześćdziesiątce?
Po sześćdziesiątce należy bardzo zwrócić uwagę na zdrową dietę i pojęcie dieta powinno nam się kojarzyć nie tylko z odchudzaniem, ale z takim zdrowym stylem życia, szczególnie już w wieku takim dojrzałym po sześćdziesiątce. Czyli wchodzi tutaj w zakres diety i stylu życia zdrowa, zbilansowana właśnie dieta, żywność plus ruch, aktywność fizyczna taka codzienna oraz techniki relaksacyjne, tak? Takie zwrócenie uwagi na nasz dobrostan psychiczny, czyli oddechy, techniki relaksacyjne oraz zdrowy sen. W wieku po sześćdziesiątym roku życia niestety już nieco spowolniony jest metabolizm, czyli trawienie, wchłanianie, regeneracja i aby utrzymać ten metabolizm na odpowiednim poziomie bądź go przyspieszyć, należy stosować taki sposób żywienia w schemacie pięć sześć posiłków dziennie, żeby ich nie było mniej, bo właśnie mniejsza ilość posiłków będzie przyczyniała się do spowolnienia metabolizmu, spowolnienia trawienia. Czyli tutaj e, warto by było zjeść śniadanie, obiad, kolację, a pomiędzy tymi głównymi posiłkami jeszcze jakieś dwie, trzy przekąski. E, taki sposób żywienia też zapobiega nagłym spadkom i skokom glukozy we krwi, e, a to w konsekwencji zapobiega insulinooporności i cukrzycy, także jest to bardzo ważne, e, szczególnie w tym wieku. E, jemy dzięki temu, że jest tych posiłków więcej, co dwie trzy godziny, nie rzadziej. I ważne jest też, żeby pierwszy posiłek był do godziny, zjedzony do godziny po przebudzeniu. Ja niestety obserwuję u pacjentów, że jedzą dopiero dwie, trzy, czasami nawet cztery godziny po przebudzeniu i tych posiłków zwykle, szczególnie u osób po sześćdziesiątym roku życia, jest przede wszystkim trzy posiłki. A to niestety, tak jak wspomniałam, powoduje wyhamowanie metabolizmu i również regeneracji organizmu. Z diety na pewno to w każdym wieku, ale już szczególnie w wieku dojrzałym, należy wykluczyć produkty przetworzone, produkty bogate w węglowodany proste, czyli wszelkie słodycze, wszystkie produkty cukiernicze dostępne w sklepach, gdyż są one niestety bogate zarówno w szkodliwe bardzo tłuszcze trans, jak i syrop glukozowo-fruktozowy. Należałoby te słodycze zastąpić zdrowymi przekąskami typu suszone owoce czy świeże owoce.
Należy wykluczyć również wieprzowinę i z drobiu kurczaki, a zastąpić to mięso indykiem oraz rybami, najlepiej morskimi, czy takimi niehodowlanymi. No, mm, bardzo ważne jest duże spożycie węglowodanów złożonych w większości, czyli tutaj będą warzywa, owoce, kasze, kasza gryczana, kasza jęczmienna, kasza jaglana, tego, tego typu produkty. No i bardzo ważny aspekt w każdym wieku, ale hmm, chyba najważniejszy, jeden z ważniejszych w wieku po sześćdziesiątce, odpowiednie nawodnienie. Gdyż odpowiednie nawodnienie warunkuje nam odpowiednie trawienie, odpowiednie i wchłanianie i syntezę witamin, mikroelementów oraz choćby nawilżenie śluzówki, a dobre nawilżenie śluzówki zapobiega refluksowi, zgadze, takiej częstej dolegliwości w dojrzałym wieku, czy odwodnieniu stawów i wszelki, zapobiegając wszelkim zwyrodnieniom stawów. No i tutaj wracając do, do tego zdrowego stylu życia, bardzo ważny jest zdrowy, uregulowany sen, czyli te osiem godzin minimum dziennie w godzinach od dwudziestej drugiej do szóstej, siódmej, nie później. Ta, ta, pójście spać o dwudziestej drugiej, na pewno przed dwudziestą trzecią, warunkuje nam najlepszą regenerację nocną.
Jakie w takim razie produkty najlepiej zalecane są po sześćdziesiątce?
Sprawa produktów w żywieniu jest bardzo istotna po sześćdziesiątym roku życia, gdyż możemy przy pomocy odpowiednich produktów żywnościowych wspomagać proces leczenia i zapobiegać pewnym dolegliwościom. Niestety po sześćdziesiątym roku życia nasila się już ryzyko nowotworzenia, więc należy tutaj zwrócić uwagę na, na to, żeby dostarczać produkty zapobiegające temu nowotworzeniu. Będą to produkty Będą to produkty tak zwane przeciwutleniające, antyoksydanty. I w skład tych produktów wchodzą na pewno owoce, owoce leśne, jagody, borówki, papaja bardzo dobrze działa przeciwnowotworzeniowo, olej z amarantusa jest bardzo cenny tutaj w tej kwestii, ryby morskie, czosnek, cebula, kurkuma, zielona herbata to będą produkty zapobiegające nowotworom. Bardzo ważna jest jeszcze kwestia wsparcia układu krążenia oraz układu nerwowego, który no, jest już w pewnym wieku obciążony, nadwyrężony. Bardzo dużo moich pacjentów właśnie po sześćdziesiątym roku życia niestety choruje na nadciśnienie, na inne choroby układu krążenia, więc tutaj należałoby wesprzeć również te aspekty.
Produktami bogatymi w kwasy omega trzy, witaminy grupy, z grupy B i również w produkty przeciwutleniające. Będą to bardzo cenne oleje roślinne, na przykład olej lniany, olej z wiesiołka, który również tutaj sprawdzi się dla kobiet, gdyż posiada fitoestrogeny. Olej z czarnuszki bardzo dobrze wpływa na regenerację wątroby, trzustki, działa przeciwbakteryjnie. Także to są no, bardzo cenne produkty. Oczywiście ryby morskie, najlepiej, żeby to były ryby na przykład atlantyckie, niehodowlane przede wszystkim. Awokado tutaj świetnie się sprawdzi. Produkty bogate w witaminy z grupy B to będą orzechy, pestki słonecznika, pestki dyni. Może już pojawić się w wieku dojrzałym problem z gryzieniem tych produktów, więc tutaj polecam, żeby je po prostu mielić i dodawać do jogurtów czy do owsianki. Dla regeneracji układu krążenia, no, oprócz tych wszystkich, które wymieniłam produktów, również bardzo sprzyjające będą herbaty ziołowe. Herbata z głogu, herbata z aronii bardzo fajnie wspiera, wspierają odbudowę i regenerację układu krążenia. No i przede wszystkim ruch. Tutaj ruch jest nieprzeceniony, taki dostosowany do, do możliwości danego organizmu, nie forsujący, czyli na przykład spacery codzienne, Nordic walking, te dziesięć tysięcy kroków dziennie każdy człowiek musi zrobić, a szczególnie ten po sześćdziesiątym roku życia, no bo powinien teoretycznie mieć już więcej czasu i wykorzystywać ten czas dla siebie. Właśnie na takie spacery, podzielić sobie ten ruch na y, trzy spacery w ciągu dnia, rano, po obiedzie i tak około osiemnastej, żeby też nie za późno, żeby nie, nie pobudzać organizmu. I wtedy taki ruch regeneruje nam układ krążenia, wspomaga też wydzielanie endorfin, też tych hormonów szczęścia, zagęszcza kości taki ruch i również wspomaga produkcję mazi stawowej. Także naprawdę mnóstwo, mnóstwo tych pozytywnych aspektów. Też pozytywnie jeszcze będą wpływały na zdrowie produkty oczywiście bogate w węglowodany złożone, czyli kasza jaglana, kasza gryczana, kasza jęczmienna, brązowy ryż. Warzywa, owoce. Takich produktów się trzymamy i absolutnie wykluczamy słodycze. Do kawki z, z rozmów z moimi pacjentami niestety Tutaj wyłania się taki schemat, że do kawki zawsze coś słodkiego, więc zdecydowanie polecam, żeby to były suszone owoce, morwa biała, doskonały produkt. Nie dość, że oczyszcza, detoksykuje organizm, bo ma dużo błonnika, to jeszcze obniża poziom cukru i jest niesamowicie słodka. Także tego typu produkty. No i niestety często jeszcze spotykam się z takimi przypadkami, że osoby po sześćdziesiątym roku życia palą papierosy. O ile w przedziale wiekowym trzydzieści czterdzieści lat faktycznie palenie zrobiło się niemodne, to osoby po sześćdziesiątym roku życia jakoś tak pozytywniej do tego podchodzą. A tutaj namawiam gorąco i każdemu z moich pacjentów powtarzam, że jest to niesamowicie szkodliwe. Nie tylko promuje nowotwory płuc, ale praktycznie nowotwory wszystkich y, układów i jest niesamowicie niezdrowe i no, hamuje regenerację, hamuje wchłanianie, niszczy sukcesywnie organizm. Także ten y, aspekt jest niesamowicie ważny, rzucenie palenia.
Okay. Do tego się trzymamy i życzymy wszystkim. Dziękuję bardzo za rozmowę.